W tym filmie pokażę Ci, jak wykorzystuję wtyczkę H D R Merge w Luminar Neo do edycji jednego pojedynczego zdjęcia.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik, jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj tu pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Kliknij też ten magiczny dzwoneczek, który będzie Cię informował o nowych filmach na kanale. Warto też zerknąć na moją stronę słowik kropka e u łamane na presety. Tam znajdziesz wszystkie moje narzędzia, presety i profile, które używam do edycji zdjęć w Lightroom Classic. Znajdziesz też tam pliki L A T, które wykorzystuję do edycji moich filmów, a także które wykorzystuję czasami w Luminar. Dobra, w dzisiejszym filmie będziemy edytować jedno zdjęcie. Zdjęcie, które zrobiłem podczas mojej wyprawy w Alpy letniej. I to zdjęcie jest dosyć ciekawym przykładem, bo było robione jako zdjęcie H D R z pięciu klatek, ale niestety okazało się, że robiłem to zdjęcie na dłuższej ogniskowej, koło tam chyba bodajże z tego co tu widzę siedemdziesiąt pięć milimetrów. Był dosyć mocny wiatr i niestety gdzieś przy tych dłuższych czasach naświetlania statyw delikatnie drgał i to zdjęcie nie wyszło takie, jakbym chciał. Wyszło delikatnie ciut poruszone niektóre kadry, także został mi jeden kadr, który będę chciał wykorzystać do zrobienia takiego zdjęcia a la H D R, wyciągnąć z niego jak najwięcej i właśnie do tego wykorzystam dla ułatwienia właśnie nową wtyczkę H D R Merge, czyli scalanie H D R i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zapraszam do mojego komputera. No dobra, jesteśmy w Luminarze, tak jak widzicie, mamy tylko jedną klatkę, reszta niestety była <laughs> delikatnie poruszona. Co najgorsze, mamy tą klatkę najmniej doświetloną, dosyć ciemna, no ale nic, moglibyśmy mieć troszkę bardziej naświetloną klatkę, z której dałoby też się wyciągnąć troszkę tych jasności. Tutaj mamy bardzo dużo zachowanych jasności, dużo tej niebieskości w niebie, także nie jest źle, ale wyciągając taką klatkę, no to tutaj troszkę w cieniach nam gdzieś się pojawi delikatnie szum, ale myślę, że to nie będzie duży problem. Normalnie moglibyśmy tą klatkę edytować od razu i zająć się edycją, ale nie wiem. Pomyślałem, że możemy tu wykorzystać funkcję tą H D R Merge, tą nową scalanie H D R i po prostu tą klatkę sobie tutaj przerzucić i zobaczyć, co Luminar z tego jednego zdjęcia będzie potrafił automatycznie nam utworzyć, żeby zacząć ten proces edycji dużo łatwiej, dużo szybciej. Zobaczcie.
Jedno kliknięcie i zobaczcie, mamy bardzo fajnie wyedytowany już plik. Naprawdę różnica jest, jak widzicie, <laughs> znacząca. Bardzo mm, fajne zdjęcie. Nie pamiętam dokładnie, jak nazywa się ta góra. Byliśmy rano na wschodzie słońca na Secedzie w Dolomitach i już wchodząc widziałem, że tu tworzą się bardzo fajne chmury nad tą górą. I zrobiłem kilka zdjęć, ale nie było wtedy jeszcze światła. Po samym wschodzie, kiedy już wracaliśmy z Secedy, delikatnie schodząc, jeszcze na wysokości mniej więcej kolejki, która jest na samej górze. Niestety o tej godzinach kolejka nie działa, także tam trzeba na piechtę sobie wejść na wschód, szczególnie latem, kiedy ten wschód jest koło piątej godziny. Zobaczyłem tą górę, która przepięknie właśnie przyjmuje te pierwsze promienie światła. Troszkę było chmur też z lewej strony tego kadru, także to słońce różnie tutaj padało na ten pierwszy plan. W tym zdjęciu najbardziej mi się podobało to, że mamy po pierwsze tą górę delikatnie fajnie oświetloną, mamy fajne światło, te chmury tutaj troszkę się rozstąpiły nad tym szczytem, no i dodatkowo tutaj ten pierwszy plan, taki mniejszy szczyt, przez który też można wracać sobie tutaj bokiem, był delikatnie oświetlony, co prowadzi nas tym takim grzbietem, lekko nasze oko, idziemy tutaj, patrzymy na górę, wracamy w dół i znowu gdzieś tutaj sobie krążymy. Dodatkowo ta część kadru jest oświetlona, tutaj mamy taką jakby przeciwwagę po tej stronie troszkę balansującą ten kadr. Całkiem fajnie ten kadr mi się podoba. Fajne mamy nawet światło, fajne chmurki, także pomyślałem, że trzeba by je, to zdjęcie dobrze przeedytować. Myślę, że tak jak teraz jest spoko. Przejdźmy sobie do zakładki edytuj. No i teraz zajmiemy się edycją tego zdjęcia. Możemy zacząć od opracowania, od tych podstawowych rzeczy, czyli światłości, czyli tej jasności. Troszkę możemy je jak najbardziej zbić, żeby jak najwięcej oszczędzić tych najbardziej jasnych części. Troszkę wyciągnijmy sobie tutaj cienie. Bardzo fajnie. Czernie, biele. Biele możemy delikatnie sobie stonować. Wyciągnijmy troszkę tych czerni, żeby delikatnie tutaj zadziałać. Dobra, wejdźmy sobie w zakładkę kolor. Teraz zajmiemy się tu szybciutko kolorem. Oczywiście to był wschód słońca, czyli dosyć fajnie ciepło było. Możemy tego ciepła trochę tutaj dodać. Też oczywiście musimy uważać, nie szaleć zbytnio, ale troszkę dodamy. Myślę, że około siedmiu punktów, może sześciu. Jeśli chodzi o tintę, to raczej rano to słońce bardziej jest takie w ten sposób niż zielone. Także delikatnie możemy tą tintę też tutaj troszkę podbić na siedem. Myślę, że całkiem, całkiem fajnie to wyszło. Nasycenie, intensywność na chwilę obecną mm, zostawimy. Jeśli chodzi o ostrość, To zobaczmy, pięćdziesiąt procent. Jest tutaj całkiem ostro. Tak jak widzicie tutaj, zobaczcie, w tych najczarniejszych cieniach jest troszkę takiego delikatnego szumu i w takim momencie, mimo iż możemy wyciągnąć te, te ujęcie, możemy też zrobić troszkę inną klatkę i delikatnie wyciągać, to ja zawsze, jeśli mogę, wolę zrobić dwa, trzy ujęcia, złączyć je w H D R, ponieważ wtedy w tych nawet najciemniejszych częściach, które wyciągamy, nie będziemy mieli szumu. Tego szumu będzie dużo mniej. Dobra, wyostrzymy tutaj troszkę to ujęcie. Myślę, że czterdzieści całkiem fajnie daje ostrość. Dobra, jest ok. Redukcja szumu. No, możemy tutaj troszkę mm, redukcji szumu delikatnie zastosować. Zobaczmy, jak ona tu zadziała. Ok, też nie chcemy jej zastosować za dużo, bo jeśli użyjemy za dużo, pamiętajcie, że wtedy też troszkę tracimy takich detali. Także tu musimy być bardzo ostrożni. Chcemy tylko subtelnie usunąć troszkę, troszkę tych szumów. Dobra, całkiem spoko. Właśnie będziemy mieli ich mniej zawsze. Jeśli chodzi o optykę, to tutaj nic nie będę dotykał. Przekształć tym bardziej. Przejdźmy sobie dalej, usuwać nie. Structure A I, czyli struktura inteligentna, troszkę dodaje takiego, wiecie, kopa, takiego troszkę looku H D R. Nie, tak nie robimy. O tym już mówiłem nieraz. Wszystkie suwaczki służą do tego, żeby ich używać rozsądkiem. Także możemy delikatnie sobie tutaj troszkę podbić. Fajnie to będzie wyglądać. Zobaczcie, troszkę podbijamy sobie, ale nie przesadzamy. Nie przesadzamy, naprawdę. Bardzo subtelnie i delikatnie tutaj pracujmy. Teraz jeszcze jedna rzecz, która mi tu troszkę przeszkadza, to jest ta niebieska tutaj poświata. To jest poświata, która tu się pojawia właśnie od tej mgiełki, która tu była i łapała te odbicia z nieba. Także możemy sobie tutaj wziąć troszkę tak. Po pierwsze, usuwanie zamglenia. Całkiem fajnie działa. Tylko moglibyśmy troszkę tutaj zadziałać. Dobra, tylko na pierwszy plan. Nie patrzymy na razie na niebo. Będziemy działać na pierwszy plan. Złota godzina. Nie, to nie tak. Dobra, zrobimy troszkę inaczej. Dobra, zadziałajmy tutaj na cały kadr, czyli dodajmy troszkę złotej godziny. dziesięć punktów. Dobra. Usuwanie zamglenia na całość też spoko. Widzę, działa, bo fajnie dodaje takiego mm, ciepła mm, do tych chmur. Także delikatnie podbijemy sobie to usuwanie zamglenia na dziesięć. Zobaczmy przed, po. Bardzo subtelne, ale bardzo fajne. Teraz sobie weźmy jeszcze raz w opracowanie. Weźmy sobie balans bieli. Podbijmy go sobie troszkę. Coś takiego. Około dziesięciu punktów. Wejdźmy sobie w maskowanie, włączmy pędzel. Teraz rysujmy sobie tutaj tylko gdzie chcemy, czyli gdzieś tu.
Może na tą górę. Gdzieś tutaj. W tych ciemnych partiach na pewno nie chcę tej niebieskości. Po tej stronie góry. Coś takiego. Zobaczmy przed, po. O, widzicie? Jest dużo fajniej. Zobaczcie. Różnica jest naprawdę kolosalna. Możemy sobie w dostosowania teraz jeszcze raz wejść. I troszkę tu jeszcze skorygować to. Delikatnie. Ok. Bardzo fajnie. Pozbywamy się, zobaczcie, świetnie tego niebieskiego tutaj zafarbu, który mieliśmy od tej takiej delikatnej mgiełki w powietrzu, która była. A nie dodajemy tego nigdzie indziej tego ciepła. Bardzo fajnie, super. W maskach warto pracować właśnie tak lokalnie. Dobra, przejdźmy sobie dalej. W tym krajobrazie złota godzina tu już sobie dodaliśmy. Jeśli chodzi o to ponowne oświetlenie, ten, wiecie, zobaczcie, jasność blisko. Możemy sobie zdjąć, dodać. Tutaj określić tą bliskość, gdzie ona jest. Tutaj program inteligentnie sobie stara się określić, co, gdzie jest ten pierwszy plan, gdzie są góry i w ten sposób tylko działać, zobaczcie. Także tu możemy też fajnie działać. Jasność blisko. Bardzo fajnie to działa, ale w tym przypadku tego nie będziemy wykorzystywać. Promienie słoneczne myślę, że też nie. Tą wyrazistość, tak jak już kiedyś pokazywałem, ona robi taki troszkę desaturację. To fajnie działa przy takich klimatach miejskich, ale myślę, że w tym wypadku tu się nie sprawdzi. Nastrój to jest właśnie te pliki L A T, o których mówiłem już. Tu można wykorzystać jakiś plik L A T, który jest wbudowany, jeden z tych tutaj. Można też z własnych plików L A T korzystać. Ja tu skorzystam właśnie z własnego pliku L A T. Zobaczcie, przed, po. Daje bardzo takiej fajnej harmonii kolorów tutaj. Myślę, że trzydzieści pięć procent. Bardzo subtelnie, ale naprawdę fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o tonowanie, tego nie korzystamy chwilowo. Jeśli chodzi o blask, to myślę, że efekt Ortona, który uwielbiam właśnie w Luminarze, od zawsze go lubiałem. Już w moim kursie z Luminar cztery o tym mówiłem już tam. Ta wtyczka mi się bardzo, bardzo podobała. Efekt Ortona robi naprawdę fajną robotę. Macie też tutaj blask, który działa też mega fajnie. Akurat w tym przypadku nie aż tak bardzo go nie widać. To nie jest to zdjęcie, którym ten blask by się tutaj przydał, ale zobaczcie, efekt Ortona robi naprawdę świetną tutaj robotę. Dodany naprawdę bardzo subtelnie, potrafi bardzo fajną robotę zrobić. Dobra.
To już mamy. Jeśli chodzi o super kontrast, to tu czasem warto się pobawić, bo czasem możecie naprawdę fajne efekty osiągnąć. Zobaczcie, tutaj bawiąc się kontrastem świateł, troszkę je saturujemy, dodajemy tej koloru im, a przy okazji je troszkę przyciemniamy. Zobaczcie, możemy tu się zająć tym blaskiem też, możemy troszkę jeszcze zdjąć. Tony średnie, tu akurat w tym przypadku bym zostawił kontrast cieni, tu troszkę bym wydobył ten kontrast cieni, zobaczcie, i można je rozjaśnić, także tu zajmiemy się tym delikatnie. Troszkę ten kontrast chcę podbić, troszkę dodać jasności w tych cieniach. Dobra, coś takiego. Zobaczmy przed i po. Bardzo fajnie. Teraz myślę tylko, że mm, mógłbym dodać w tym opracowaniu, gdzie dodawaliśmy e, koloru do tego pierwszego planu, że moglibyśmy go dodać znacznie więcej. Dobra, wróćmy sobie tak, ok. Dobra. Myślę, że tak jak teraz jest ok. Może troszkę za dużo tego koloru. Zobaczmy jeszcze raz opracowanie. Kolor na trzydzieści ustawmy jeden, dobra. Tak mamy po, tak mieliśmy przed. Wow, naprawdę mega, mega fajnie to wyszło. Tak się zastanawiam jeszcze nad dodaniem tutaj jakiegoś delikatnego może kontrastu, ale dobra. Harmonia kolorów. Tutaj mamy blask i ciepło. To nieraz fajnie podbija kolory, ale w tym przypadku, <laughs> wiecie, w ogóle nie musimy tutaj z kolorami się bawić, bo już mamy dosyć mocno je podbite, także to zostawiamy sobie. Tu można teraz zacząć bawić się rozjaśnij, przyciemnij. Zobaczcie, ewentualnie coś poprzyciemniać delikatnie. Delikatność sto. Zobaczcie, możemy sobie pędzel zmniejszyć i tutaj troszkę poprzyciemniać pewne rzeczy, które byśmy chcieli. Na przykład tutaj tą część, tutaj, okay. Tą część góry, tą część góry. Chciał przyciemnić troszkę, dobra. O. Troszkę tutaj, tutaj. Ok, coś takiego. Wiecie, to jest e, technika dodge and burn, czyli po prostu coś rozjaśniacie, coś przyciemniacie. Dobra, i to fajne, bo tu mocno sobie malujecie, ale potem możecie po prostu zerować te ustawienia i dodać ich. Zobaczcie, tylko tyle, ile chcecie. Wpłynąć w bardzo subtelny sposób troszkę na zwiększenie tego kontrastu pomiędzy cieniem a jasnością, tylko w tych wybranych partiach, które chcecie. Bardzo fajnie to działa, naprawdę bardzo fajnie. Możemy też potem tu kliknąć usuwać i wtedy usunąć sobie z pewnych części to, jeśli byśmy nie chcieli.
Widzicie? Ok. Możemy tutaj potem to przyciemnienie sobie dodać delikatnie. Zobaczcie, coś takiego przed, po. Troszkę podbijamy tego kontrastu, możemy nawet więcej, dwadzieścia osiem. Zobaczcie, dużo fajniej, drapieżniej to wygląda. Może też nie przesadzajmy. Bardzo fajnie. To naprawdę bardzo fajnie też można wykorzystać. Ja teraz tutaj sobie wejdę w udoskonalenia i jeszcze zajmę się tym Accent A I, czyli podbiję sobie tutaj całość. Możemy tutaj tą korektę nieba zrobić delikatnie, je przyciemnić, zająć się Accent A I, troszkę tutaj podbić subtelnie, około piętnastu punktów. Wejdźmy sobie w Structure A I, czyli podbijemy sobie jeszcze raz strukturę, ale też bardzo, bardzo subtelnie. Dodamy pięć zwiększenia. Zobaczmy przed, po. To są bardzo, zobaczcie, subtelne działania, ale naprawdę dodają fajnie, fajnie, delikatnie jeszcze klimatu wydobywają z tego zdjęcia coś. Zobaczcie, mamy przed, tak mamy po. Świetnie, naprawdę mega fajnie to wygląda. No, tu troszkę mnie mm, nerwuje ta chmurka wchodząca ciemna, ale nie wiem, czy jestem w stanie tu jakoś to, wiecie, tak rozsądnie przekadrować, żeby jej się trochę pozbyć. Może coś takiego? Może. Ja może zmniejszę siebie troszkę tu. Zobaczyć, żebym widział dół bardziej. Też nie chciałbym za dużo tracić tutaj. Może i to faktycznie wtedy pozbędziemy się tej góry tutaj, która gdzieś była. Zrobimy to coś takiego. Ok. Czyli mamy w tym punkcie tutaj szczyt, w drugim punkcie mamy ten szczyt, plus minus. Ok. Ok, myślę, że cał-, całkiem fajnie może to wyglądać. Dobra, bardzo fajnie. Nie, jest spoko. Dużo fajniej to wygląda, mi się wydaje, że nie ma tej ciemnej góry. Zobaczcie, przed, po. Jest fajnie. Fajnie, kolorystyka naprawdę wyszła nam bardzo fajna, taka ciepła, taka jasna jest, bardzo fajna. Może troszkę bym delikatnie mm, jeszcze wszedł w opracowanie. Nasycenie, intensywność tu się pobawił. Może subtelnie stonował tą kolorystykę najmocniejszą. Coś takiego. Troszkę wydawał mi się ten żółty, że był mocny. Możemy też, pamiętajcie, zawsze wejść sobie w kolor, w kolorze wejść w H S L, wybrać sobie tu nasycenie i zająć się tylko i wyłącznie tym pojedynczym kolorem, na przykład żółtym, jeśli on za bardzo nam tutaj był kolorowy. Pomarańcz, żółty, myślę, że to te dwa kolory, które gdzieś tu się znajdują, je bym chciał stonować. Możemy je dosyć stonować więcej. Zobaczcie. Potem wejść sobie tutaj w dół, przejść na przykład do zakładki. Zobaczmy, gdzie ona jest.
Gdzieś tu była, jak zwykle mi ucieka, krajobraz. I dodać jeszcze troszkę złotej godziny, która przywróci nam z powrotem troszkę koloru, tylko że ona działa na całość. Pozbyliśmy się żółtego samego, a dodamy go z powrotem troszkę po całości i myślę, że to będzie dosyć ciekawa koncepcja. Dobra. Zobaczmy, jak to wyszło. Okay, tak było. Ok, jest subtelniej, jest naprawdę subtelniej, a nadal mamy to podbicie ciepła. Myślę, że tak jak teraz jest już fajnie. Ewentualnie możemy na sam koniec pobawić się tutaj troszkę jakąś winietą. Standardowo ja lubię takie winiety nie, nie do końca zaokrąglone, czyli gdzieś coś takiego, feather, przenikanie na maksa. Dobra, coś takiego z rozmiaru. Bierzemy sobie na zero z powrotem i teraz delikatnie zastosujemy taką winietkę. Naprawdę bardzo, bardzo, patrzcie, subtelną. Coś takiego. Super. Myślę, że mamy to. W ten sposób możemy to zdjęcie już zostawić. Mamy przed, zaraz po tym, jak wyszło to zdjęcie z wtyczki H D R Merge, czyli scalanie H D R. I tutaj mamy nasz efekt końcowy. Mi to zdjęcie się całkiem podoba, muszę Wam przyznać. Bardzo fajne są te kolory. Jestem ciekaw Waszej opinii. Zostawcie w komentarzu, co sądzicie o tym kadrze, co sądzicie o tej edycji. Jestem ciekaw. Mam nadzieję, że ta edycja zdjęcia w Luminar Neo przy wykorzystaniu wtyczki H D R Merge była dla Ciebie jakkolwiek przydatna, że czegoś się nowego dowiedziałeś, zobaczyłeś, jak ja edytuję właśnie takie zdjęcie w Luminar Neo. Jeśli ten film był przydatny, kliknij łapkę w górę, napisz komentarz, będzie mi miło, jak przywitasz się nawet w komentarzu, napiszesz po prostu cześć, to po pierwsze jest mi miło poznać Was, zobaczyć, kto ogląda moje filmy, a po drugie będzie mi to pomagało w dotarciu do nowych osób, do nowych widzów. Dzięki temu algorytmy YouTube'a będą lepiej polecały mój film i mój kanał. Także łapka w górę, subskrypcja, komentarz bardzo mile widziane. Dzięki wielkie, kochani, za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!